No, idziemy. Dalej. Idziemy, maluchy. I tak cały czas, całą drogę. No. Sio. Się w ogóle nie przejmujesz. Idź. Idź. No i znowu tu. Dalej. Sio. Sio. Dalej. Dalej. Po prostu cały czas zygzakiem. Sio. Sio. No, już. Już. Idziemy. Dalej. Dalej. Dreamka. Sio. Dalej. Jak ich się trochę nie przepłoszy, to będą tak lazły. Dawaj. Już. Czego ją gryziesz? Idź tam, na pastwisko. No dokąd? Dokąd ty zmierzasz? Już. A jak jeszcze będzie się tutaj buntował? No idźcie, brama otwarta. Nareszcie. Brawo. Sukces, podziwiam.
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Tu jest.
dwadzieścia dwa.
Oddawaj. Zobacz, co tam jest.
I jest to...
O!
O, to jest...
Mucha nie siada.
Yy, to jest powtórka jakaś, czy nie?
Zielone.
Nikłaksi.
Wiecie, co tu jest?
Co masz?
Co tu jest?
Zgadnij sobie, co tu jest.
Źrebak. Nie. Zaginiona rzecz. Mózg dla lisy. Pudełko na mózg dla lisy.
W ostatnich dniach Vlogmasa.
W ostatnich dniach Vlogmasa nie losujemy zadanka, tylko jesteśmy tak bardzo kreatywni i wymyśliliśmy super fajne rzeczy.
I musimy się zmieścić z pomysłami.
Tak, bo e, za dużo lepimy pierogów i... I jak to było?
John, jak tam przemoc domowa?
E, no, bo od razu się tutaj wytłumaczę, że mam teraz takie coś na twarzy, żeby nie było zbędnych pytań.
Stajenna.
Prawda jest taka, że dostałam od Agnieszki patelnią w łeb i tak to się skończyło.
Tym, tym ostrym krańcem, bo nie chciałaś, nie chciałaś gotować na święta, tylko powiedziałaś, że będziesz siedzieć w stajni.
Tym mocnym <laughs> tak. Tak, tak, tak. Zrobiłam zasłoną zupę, <laughs> zasłony barszczyk. Nie no, a tak na poważnie to Szogun, który od dłuższego czasu już był taki trochę chory, a miał robione inhalacje teraz już drugi tydzień i miał już dość i zaskoczył mnie, bo zawsze był taki grzeczny, coś tam sobie najwyżej łbem pomachał, poprzysypiał sobie, a dzisiaj wziął się, zdenerwował, zadębował mi w twarz, huknął mnie kopytem i tak to wygląda.
Zasłony barszczyk, tak. To jeszcze kogo wzięłaś na zadanko wyścigu dzisiaj?
Wzięłam na zadanko czekoladkę, ją liczę na to, że będzie szybka i nie będzie bała się worka.
Ona jest szybkim gypsiakiem, więc ma szansę wygrać z Arabem.
Tak.
A tu Ola wzięłaś dzisiaj Araba. Też jej jeszcze nie było na Vlogmasie.
Araba. Moją emojunię. <laughs> Emoji.
Uspokójcie się, bo do, do żywej szopki ich wezmę. Mamy dzisiaj taki wiatr, że tam.
Jestem syreną. Dobra.
Wy się, wy, liczy się, kiedy wy przekroczycie, konik jest waszym balastem.
Tak. I co? Zasady myślę są takie, że worek nie może na przykład być w okolicy kolan, tylko musi być tak całkiem jak syrenka, nie?
Musi być wysoko. Taka syrenka, wyścigi syrenek. Uwaga, odliczam. Do startu, gotowi, start.
Tak.
Aby nie! Start.
Ci wylosowaliśmy Galiuszkę.
Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing, just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas.